Siema, chcę wam sprzedać Reacha, którego nikt jeszcze nie ma. Możecie kupić za jedynie pięćdziesiąt złotych PayPal. Eee, pokażę wam, że on działa. No, będzie dobry, bardzo dobry na enchant kropka p l serwis. Ja nie, ja nie będę grał, więc po prostu sprzedam wam, pokażę, że działa. On bije do czt-, od, no, do czterech i pięciu kratek. Dobra, wyjdziemy na start edycji. Ja pokażę, że działa, tutaj wam też pokażę. O, widzicie, że normalnie trzy siedemdziesiąt osiem, takie tam. Dobra, więc nie wiem, jakiś tryb P V P hype. O, mamy. Wezmę tylko, o, ekwipunek ustawię. E, więc tutaj idziemy się właśnie bić. Wam pokażę, Reach działa. Widzicie, chłop nie wie, co się dzieje. O kurde. Dostałem hity. Jak umiecie się chociaż chwilę bić, to jest git. cztery trzydzieści, widzicie, że Reach normalnie sobie działa. Tylko trafimy na jakiegoś mocnego przeciwnika, co z łuku wali. O, łatwa dominacja. Za pięć tych możecie go kupić na enchant kropka p l. Bardzo dobre na te parki. Discorda macie w opisie. I zapraszam. Siema.